Stój, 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 nie! Hej, cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Mateuszek i witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hello Neighbor. I dzisiaj coś innego niż zawsze, bo udało mi się wraz z wami na streamie odkryć tajne levele, które zostały ukryte w plikach i musiałem się naprawdę babrać specjalnymi programami, żeby to wszystko odpalić. I to jest tak zwany strach przed szkołą. Tak można nazwać ten tryb gry. Tryb gry. No zobaczymy, nie wiadomo co to będzie. Ja nie będę się za bardzo udzielał na ten temat, tylko wam to pokażę. Jesteśmy w takiej lokacji. To wygląda jak po prostu korytarz szkolny. To jest korytarz w szkole. To na pewno tak będzie, bo to jest strach przed szkołą. I uwaga. I uwaga. To jest ważna rzecz. Jesteśmy w takiej jakby, no nie wiem, można nazwać to salą? Można, powiedzmy, można nazwać to salą. I popatrzcie, co tu się dzieje. Był dzwonek i uczniowie idą na zajęcia. I po chwili, jeżeli oni nas dotkną, przegrywamy. To jest tak, jakbyśmy bawili się w berka, bądź coś w tym stylu. Oni są jeszcze pobugowani. I zobaczcie, teraz jest jakby przerwa i oni nas gonią, bo mamy przerwę i oni chcą nas pobić, zabić. Wyglądają oczywiście tak samo jak my. Jeżeli nas dotkną, to jest rip. To jest strach, nie wiem, czy naszego bohatera, czy strach właśnie sąsiada przed szkołą. To jest bardzo ciekawa rzecz. Dajcie znać, co wy o tym myślicie. Jest jeszcze parę rzeczy, które w tym odcinku wam pokażę i ogólnie masa, masa rzeczy, których się dzięki wam nauczyłem. Zresztą pokażę wam, co się stanie. Tutaj w ogóle jest ten dzwonek. Tutaj cały czas się ten czas odmierza. Zobaczcie, oni teraz nas nie dotkną, ale jeżeli się zatrzymamy, pyk. Gra się zacina i ładujemy się z powrotem. I tak w kółko, i tak w kółko. Tak to mniej więcej wygląda. Ja jestem naprawdę pod wrażeniem, że udało mi się to wszystko tam znaleźć. I no tyle. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie. Co uważacie, że do czego będzie służył ten level. Nie wiem, szczerze mówiąc, czy ktoś w Polsce już coś takiego zrobił. Jeżeli nie, to jestem pierwszy. Jeżeli tak, to sorki, że się spóźniłem. Ale naprawdę, nagrywam to zaraz po streamie, więc nie ma mowy o tym, że od kogoś to ukradłem. Więc tyle. W sumie nie powinienem się tłumaczyć z tak błahych rzeczy. Nieważne. Przejdźmy do następnej rzeczy. Drugi plik, który podmieniłem, nazywa się Fear Darkness, czyli strach przed ciemnością. Można sobie to tak przetłumaczyć. I patrzcie, ludzie. Jest sąsiad. On nas nawet goni. On nas nawet goni, tego się nie spodziewałem. To odrobinę wygląda jak domek z tego sekretnego levelu, whatever, który był w poprzedniej alfie. Tylko że jest rozjaśniony.
Czekaj, on nas złapie i co wtedy? Okej, zaczynamy od kibla. Jesteśmy w kiblu. Tutaj są jakieś te... A w ogóle możemy podnosić, to jest ciekawe. Wątpię, żeby tutaj była możliwość przejścia tej gry i tak dalej, i tak dalej. Bo tutaj nawet tekstur nie ma. Rzekłbym, że to jest ten sam dom, tylko że oświetlony. Tak coś mi się wydaje. Zobaczcie, no tutaj mamy kamerę, mamy pilota, mamy latarkę. Działa? Wszystko działa. Pułapkę, w którą możemy oczywiście wejść. Pyk. Co to jest? Łom. Są wszystkie rzeczy. Jest to bardziej oświetlone. Zerknijmy sobie, czy wszystko tutaj jest tak samo, jak było to w tamtym levelu. Szczerze mówiąc, aż tyle w niego nie grałem, więc mogę się pomylić. Chociaż na 90% wygląda tak samo. Dajcie znać, co wy o tym sądzicie i jak uważacie, że do czego to będzie służyło w przyszłości, bo musi być jakiś powód. On śpi? O, sąsiad sobie śpi. Musi być jakiś powód, dla którego to wszystko wciąż jest załadowane i ma swoje nazwy. To jest dla mnie mega, mega ciekawe. Z tego można już wysnuwać pewne teorie do gier, co tam się będzie dalej w tej grze działo. Bo na pewno nie teorie na temat sąsiada, że o, on się boi, kurde, szkoły, boi się ciemności. Nie wiem, jaki to ma związek z ciemnością i możliwe, że to nie jest ten plik, którego chciałem użyć. Tak też jest duża szansa na to, ponieważ mam straszny burdel teraz w tych plikach. Jeżeli ja się pomylę i ogarnę, że się pomyliłem, chociaż może być ciężko, to wybaczcie. Nic tutaj chyba nie ma więcej do pokazania. Sąsiad nas mimo wszystko goni tutaj. Muszę jeszcze zerknąć, czy jest możliwość przejścia tej mapy. Czy w miejscu, gdzie była wcześniej piwnica, tutaj da się do niej wejść po prostu. Tutaj mamy piecyk. Ten z drugiej alfy bądź pierwszej. Nie pamiętam już, chyba pierwsza alfa to była. Tak, to była pierwsza. O Jezus. Wow, dobra, złapał nas sąsiad, ale jeszcze chwila, chwila, chwila. Możliwe, że to też się nazywa Neighbor 3. To możliwe, że to jest właśnie plik Neighbor 3 i coś mi się źle spakowało. Nie jestem tego pewny. Aczkolwiek no... Strzał to jest. Tutaj z tego co wiem była piwnica. Czy nie tutaj? Może nie. Czekajcie, pójdę tutaj. Może... Nie, ona była na pewno niżej. Mamy kolejną latarkę. Ona była tutaj. Zerknijmy, co się stanie. Nic się nie dzieje. Okej, on nas po prostu łapie, więc to jest po prostu pusty zapis. Plik bez tekstur, bez niczego. Tutaj nic się kompletnie nie dzieje, ale chciałem wam to pokazać, żebyście wiedzieli, że coś takiego jest. Teraz przejdę do następnego punktu programu. Kolejna mapka. Level 1. Tak ona się właśnie nazywa i nie miałem jeszcze okazji w nią grać, więc ja w tym momencie testuję tak samo jak i wy. Mam wrażenie, że jesteśmy mega pomniejszeni. Czy to nas zabije, jeżeli...
Nie wiem, co to w ogóle jest. To jest puszka. Puszka spadła. W ogóle patrzcie, jakieś oczy na nas się patrzą. Gdzie my jesteśmy w tym momencie? To mnie mega, mega interesuje, co się tutaj dzieje. Są jakieś... Nie, to nie jest szparka. Wszystkie przedmioty są mega duże. Czy da się tam doskoczyć? Tak, chyba się da. Zajebiście. Ej, jestem pod ogromnym wrażeniem. Jestem nawet, powiem wam, odrobinkę podjarany czymś takim. Bo wcześniej tego nie widziałem. Dopiero teraz to odkryłem w momencie, kiedy chciałem sobie sprawdzać te wszystkie przedmioty. Znaczy te wszystkie pliki. I nie wiem, jakby to teraz zrobić. Chyba że pyk. Czekajcie, musimy się jakoś dostać tutaj. Okej, witam was bardzo serdecznie, ludzie. Jesteśmy z powrotem. Dla was to była krótka przerwa, dla mnie to trwało jakieś 2 minuty. I zobaczcie sami, co się dzieje. Zobaczcie sami, co się dzieje. Nasza postać jest w stanie wskakiwać na wyższe i to coraz wyższe po prostu elementy. Bo grawitacja jest słaba. Grawitacja jest praktycznie wyłączona i dzięki czemu skaczemy jak kurde na księżycu. To jakiś toster jest, przez którego swoją drogą możemy przejść. Spadają jakieś świecące dżemy. Ciekawią mnie te oczy. Co tam się świeci? Dobra, przeskakujemy na to. Czy da radę? Oj, spadłem, oj, spadłem, oj, spadłem. Dobra, może być i proca. Pyk. Dobra. Tam dalej niby nie da się przejść. Niby nie da się przejść. Nam się oczywiście uda. Dzięki tej grawitacji. Ale ogólny zamysł najprawdopodobniej jest tutaj. W tym miejscu. Żeby wejść aż tam. To jest najwyższe możliwe miejsce, do którego można się dostać. Mam takie wrażenie. I co nas tam czeka? Pyk. Widzimy przez tą ścianę lekko, lekko, ale coś widzimy. No i nic. Nic nam to kompletnie nie daje. Wciąż spadają jakieś randomowe przedmioty z góry. To też mam wrażenie, że może być jakieś, nie wiem, jakaś trauma z dzieciństwa. Brzmi to beznadziejnie i głupio, więc nie będę tutaj wysnuwał żadnych swoich teorii. Jak myślicie, po co to wszystko jest w tej grze? Udało nam się tutaj wskoczyć. Dobra, teraz gdzie? Gdzie, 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 gdzie? Oj, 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 oj. A nie, dobra, tutaj jeszcze klipuję to. Okej, wskoczyliśmy. Oj, spadłem. Dobra. Spróbujmy się dostać na tą półeczkę. Świetnie, świetnie. Tam jest jakaś latarka. Patrzcie na to, może to jednak nie jest koniec. O kurde! Przy dotknięciu spada. To jest dopiero ciekawe. Czegoś takiego jeszcze w Hello Neighbor nie było. I tutaj jakaś dźwignia. Co, ona otworzyła drzwi może? Nie, nie otworzyła drzwi. Jestem ciekaw, do czego ona służy. Pyk, wskakuj, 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 Andrzejek. Znaczy Andrzejek to nasz sąsiad. My jesteśmy Włodzimierz. Dawaj, coraz wyżej. Patrzcie, kolejna dźwignia.
Pyk, zatrzymaj się, zatrzymaj się. Nie spadniemy stąd? Nie, nie spadniemy. Hopsa, na następny kawałeczek. Hop, odbij się, odbij się, zajebiście. I teraz lecimy tam. Aj, nie trafiliśmy. Dobra, może być i tutaj. Tylko gdzie możemy się tutaj dostać? Na ten obraz. Jestem ciekaw, co robi ta wajcha, więc polecimy po nią. Whee! Hu. Okej. Spadam na to, to nam się nie urwie na pewno, nie? Nie, nie urwie się. Gdzie możemy wskoczyć teraz? Może jakbyśmy stamtąd wskoczyli tutaj. No, to może mieć sens. To może mieć sens. Hops. Hops. I no stój, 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 stój. No nie, no za daleko poleciałem. Widzicie, jakie tutaj rzeczy można w tym Hello Neighbor zrobić. Dlatego pokażę wam też najprawdopodobniej nie w tym odcinku, bo tutaj jednak się troszkę zejdzie. Pokażę wam... Wow, lampka. Co się dzieje w mieście? Jakie są rzeczy w mieście w naszej, że tak powiem, Hello Neighborowym świecie. Te oczy, patrzcie, tutaj jesteśmy już za wysoko, one się tutaj świecą i mrugają. Tutaj mamy papierek, samolocik raczej z drugiej wersji. Jesteśmy na samym szczycie. Nic jeszcze tutaj zdaje się zrobić nie można. Możemy jeszcze spróbować dostać się tam, ale czy jest sens? Czy da radę w ogóle? No spróbujmy, co nam szkodzi. Myślę, że jeżeli zrobimy taki tutaj skok troszkę w lewo i nagle, znaczy w prawo i nagle w lewo, to nie, jednak nie doskoczymy. Ciężko coś takiego chyba zrobić. Chyba że pyk. O Jezus, teraz spadniemy w ogóle. Może być ciężko coś takiego zrobić. Chociaż? Nie, chyba nam się nie uda. No dobra, nawet jak nam się to nie udało, to zerknęliśmy na to, co się tutaj dzieje. W ogóle w jak dziwnym miejscu my się w tym momencie znajdujemy, to ja nawet nie mam pojęcia, o co tutaj może chodzić. Stoimy na paczce chipsów, która lewituje. Więcej chyba powiedzieć nie trzeba. Okej, ludziki, z tych mapek zdaje się, że jest jeszcze jedna rzecz. Jest jedna rzecz, która wygląda dokładnie tak samo jak ten labirynt z poprzedniej wersji. W sensie wygląda jak ta piwnica. W tej piwnicy był ten, wiadomo, ten labirynt, do którego nie dało się dostać. I ja myślę, że nie ma sensu tego pokazywać, bo to było już widziane, po prostu widzieliście to już wszyscy. A teraz pomyślałem, że w związku z tym, że już zmieniłem tą grawitację, pokażę wam, co jest dokładnie za tym. A sprawdzimy sobie resztę tych tajemnych rzeczy, na przykład to miejsce. Tam jest jeden sklep, to wszystko sobie sprawdzimy w następnym odcinku. Mam nadzieję, że wam to odpowiada, a teraz Mati leci do boju. Ogólnie zmieniłem, jak widzicie, grawitację. Zresztą mówiłem o tym już kilkukrotnie, więc zdaje się, że teraz będzie w miarę... O Jezus, chciałem tak na szybkości wskoczyć. Będzie w miarę łatwo się tam dostać i nie zajmie mi to dużo czasu. Oby po montażu ten film też nie trwał jakoś mega długo. I dobra, wskakujemy następnie na tory.
I przeskakujemy dalej. Już nie musimy używać żadnych, proszę ja was, skrzyneczek, żeby przeskoczyć, czy tajnych jakichś metod wskakiwania na różne, różniaste rzeczy. Po prostu możemy przebiec. I tyle. To jest już łatwiejsze niż było kiedykolwiek. Pokażemy, co tutaj się dzieje. Przydałaby mi się jednakowoż latarka. No trudno, zapomniałem jej. Na szczęście nic tutaj takiego niesamowitego póki co nie ma. Czekajcie, czy ja za nisko skaczę, czy po prostu się zbugowało? Nie, dobra, skaczę, okej. Tutaj mamy ten daszek, wiadomo. Ale jeszcze jest druga strona. Pyk. Oczywiście piszczy nam ten głupi wiatrak, na którego niestety nie można wskoczyć, bo on klipuje. Klipuje z obiektami, znaczy nie klipuje z obiektami, więc każde wskoczenie na niego kończy się upadkiem na ziemię, z powrotem. Więc tutaj nic nie ma, ale patrzcie na to na przykład. Pyk. Tutaj mamy jakiś pokój, który kiedyś może do czegoś służyć, w następnych wersjach być może. Albo to w ogóle jest tak dla hecy. Nudziło im się, dodali, zrobili coś takiego. Teraz gdzieś ten sąsiad mnie goni, co ciekawe. Jak grawitacja jest na bardzo niskim poziomie, to domyślacie się pewnie, co się dzieje z sąsiadem. On również lata. On również lata, więc to jest bardzo ciekawa, ciekawa sprawa. Okej, chciałem coś jeszcze pokazać tutaj. A, ten punkt. Tą rzecz wam pokażę i jeszcze... Ale to na końcu pokażę wam tamten. Dobra, tylko zerknę, jak tam doskoczyć. Oki, doki. Lecimy tam już. Pyk. Uspokój się i hopsasa. Przeskakujemy na ten daszek. Wracaj, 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 wracaj. I teraz przy odrobinie szczęścia uda nam się wskoczyć tam. Trzymajcie kciuki. Whee! Stój, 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 nie! Nie za daleko polecieliśmy. Fuck. Dobra, Andrzej gdzieś tutaj sobie biega pod nami. Nie wiem dokładnie, gdzie on jest. Tutaj. Spoko, to ja podlecę w związku z tym po... O, latareczkę. Dobra, teraz nam się udało wskoczyć. Mam nadzieję, że to nie zaburzy tego, co tutaj się znajduje, bo patrzcie. Po wskoczeniu na ten... Tak, ten coś, tak na dobrą sprawę, nie wiem, co to jest. Znajdują się tutaj, jest tutaj ciąg cyfr. 2, 2, 3, 8, 1 i pytanie, czy jabłko oznacza 0, czy jabłko po prostu tutaj sobie jest? My tego nie możemy podnieść. To jest tutaj po prostu niezmiennie, nie możemy nic z tym zrobić. Więc to musi jednak coś oznaczać. Patrzcie, bo możemy wywalić wszystkie przedmioty. Fotel, wszystkie pudełka, oprócz tej szafy, tej szafy, tej szafy, a tą szafę możemy otworzyć. Z tym nie możemy zrobić a to? Nie, to też.
Wywaliło mnie. Wywaliło mnie. Jezus Maria. Mniejsza. W każdym bądź razie, są tam te cyfry, z którymi nic nie możemy zrobić. Moim zdaniem nie zrobili jeszcze tak jakby projektu zera. Po prostu nie mają jeszcze zrobionego zera, więc zamiast zera dodali jabłko, które jest okrągłe. I teraz pytanie, co te cyfry mogą oznaczać? Ja nie mam pojęcia, dajcie znać w komentarzu, co wy o tym sądzicie. Teraz jeszcze na koniec pokażę wam, co znajduje się tutaj. Okej, po 15 próbach udało się i znajdujemy się właśnie na tym czymś. Na tej skrzynce, domku na drzewie, które lewituje i nie jest na drzewie. Na czymś, co się trzyma po prostu na linie. Jak wejdziemy do środka, co tutaj się znajduje? Znajduje się jeden pokój, z którego słychać różne odgłosy, dźwięki, jakby po prostu była telewizja bądź radio włączone. Jednak po takim dłuższym wglądzie w to, co tutaj się dzieje, widać, że nie ma tam w środku kompletnie nic. Więc teraz pytanie, co wydaje te odgłosy? Coś się najprawdopodobniej po prostu źle zrobiło twórcom. Nie szukajmy tutaj na siłę żadnych, proszę ja was, teorii. Po prostu coś tam gra i tyle. Nie zrobili modelu tego i może to właśnie przez to. Whatever, mniejsza o to. Już pokazałem wam to, co chciałem wam pokazać w tym odcinku. Mam nadzieję, że wam się to podobało. Jeżeli tak, to zostawcie łapki w... O Jezu, ale się wystraszyłem, kurwa. Jeżeli wam się podobało, to zostawcie łapki w górę i do następnego. Czekajcie, mogę rozbić szybę? Nie, nie mogę rozbić. Strzała i papa.